W świecie nowoczesnych technologii marka Thermoval zyskała renomę jako producent niezawodnych urządzeń. Każdy produkt z ich portfolio niesie za sobą obietnicę jakości, innowacyjności i wydajności. Zanim zagłębimy się w specyfikacje poszczególnych modeli, przedstawimy wspólne cechy, technologie i innowacje, które są obecne w każdym z nich, niezależnie od modelu czy przeznaczenia. Przyjrzyjmy się uniwersalnym funkcjom i standardom, które przewijają się przez całą gamę produktów Thermoval. Funkcja programowanie tygodniowe pozwala na ustawienie indywidualnych harmonogramów chłodzenia lub ogrzewania dla każdego dnia tygodnia. Tryb czuwania redukuje zużycie energii poprzez minimalizację pracy urządzenia podczas braku aktywności użytkownika. Tryb snu dostosowuje pracę urządzenia w nocy, zapewniając komfortowe warunki i jednocześnie zmniejszając zużycie energii. Autorestart automatycznie przywraca działanie urządzenia po przerwaniu zasilania, zachowując wcześniej ustawione parametry. Autoczyszczenie automatycznie uruchamia proces eliminacji wilgoci i bakterii z wnętrza urządzenia, zapewniając świeże i zdrowe powietrze. Dwustronne odprowadzenie skroplin umożliwia odprowadzenie skondensowanej wody zarówno z lewej, jak i z prawej strony urządzenia, dostosowując się do warunków montażowych. Timer pozwala na ustawienie konkretnego czasu włączenia lub wyłączenia urządzenia, umożliwiając automatyczną kontrolę pracy klimatyzatora. Follow Me dostosowuje temperaturę w oparciu o lokalizację pilota, zapewniając optymalny komfort termiczny w miejscu, gdzie się aktualnie znajdujesz. Start z niskim poborem prądu umożliwia uruchomienie urządzenia z minimalnym zużyciem energii, zmniejszając obciążenie sieci elektrycznej. Inteligentne odszranianie automatycznie wykrywa i eliminuje powstawanie szronu na wymienniku ciepła, zapewniając efektywną pracę urządzenia nawet w niskich temperaturach. Silnik D C odnosi się do zastosowania silnika prądu stałego, który oferuje wyższą efektywność i cichszą pracę w porównaniu z tradycyjnymi silnikami prądu przemiennego. Automatyczne żaluzje góra-dół pozwala na regulowanie kierunku przepływu powietrza pionowo, zapewniając równomierne rozprowadzenie chłodzonego lub ogrzewanego powietrza w pomieszczeniu. dwanaście biegów wentylatora umożliwia wybór spośród dwunastu różnych prędkości pracy wentylatora, dostosowując przepływ powietrza do indywidualnych preferencji i potrzeb pomieszczenia.
Chcesz wymienić stary piec na nowoczesną i ekologiczną instalację z pompą ciepła, klimatyzacją i ogrzewaniem podłogowym? Skorzystaj z rządowego dofinansowania. Nasi doświadczeni doradcy dobiorą dla Ciebie optymalne rozwiązania i pomogą w wypełnieniu wniosku i uzyskaniu dofinansowania. Dowiedz się więcej na thermoval kropka p l ukośnik dofinansowanie.